Cześć, z tej strony Pixoy i właśnie wróciłem z dworu, byłem w bazie i, i właśnie jest taka pogoda, przed chwilą zagrzmiało. Yy, ja całemu... Słyszycie? Gdy tak, to yy, zasubskrybujcie. Nie wiem jak, ale zróbcie to. Dobrze. Yy, więc gramy. Tutaj jest kamerka, jak coś teraz ją ruszam. O, i tutaj dojdziemy do trzeciego levelu dzisiaj. Zrobię pauzę, żeby dotrzeć, nie? Słuchajcie. Zagrzmiało. Co to? Reklama, o nie. A i tak w ogóle dziękuję za... Co to? Ale fajny miodzik. Trzeba ich sprzedawać dużo, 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 nie. Dlaczego? O, minutę! Minutę będzie trwało. Szybko, zabier- Szybko zarabiamy. O, uwaga. Ukradę. Ja. Dobra, to pszczółki nam. Słuchajcie. O, level up. Nie. O nie, ble. O, mam, mogę to zrobić. Trzeci level pszczółek. Zrobię to. To poczekajcie chwilkę. Uwaga. Piszcie w komentarzach jeden, dwa, trzy, cztery. Która? Ja wybieram czwartą. O! Mm, jeszcze raz. Dobra, teraz. O, dobra, tam. Hehehe, nice. Dobra. Kulbi. Mm. Nie. Albo nie, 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 nie. Dobra, to pa. No, miotki, niam, niam, niamki, jo, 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 pa. A i pamiętajcie, na milion, nie? Pa.